Nazywam się Julia i pracuję w Meridian Investments już prawie dekadę. Zaczynałam jako młodsza analityczka i mozolnie wspinałam się na stanowisko menedżerki do inwestycji po niezliczonych zarwanych nocach i poświęconych weekendach. Ostatni rok był szczególnie intensywny. Poprowadziłam trzy kluczowe przejęcia klientów, które nasz prezes nazwał przełomowymi dla firmy. Stres prawie mnie złamał, ale premie, które otrzymałam, wynagrodziły wszystkie trudy. W zeszły czwartek przeglądałam swoje konta, popijając poranną kawę i uświadomiłam sobie coś, co sprawiło, że zamarłam w pół łyku. Pomiędzy moją regularną pensją a bonusami, które niedawno dostałam, zebrała się kwota wystarczająca na to, by spełnić marzenie, o którym myślałam od lat. Kupić moim rodzicom porządny dom. Mama i tata mieszkali w tym samym zniszczonym, dwupokojowym mieszkaniu w starej części Warszawy przez ponad trzydzieści lat. Dach przeciekał przy każdym deszczu, fundament pękał, a ogrzewanie ledwo działało zimą. Zawsze odrzucali moje oferty pomocy w naprawach, twierdząc, że nie warto już inwestować, a przeprowadzka była poza ich finansowymi możliwościami. Zadzwoniłam do mojej znajomej pośredniczki, Diany, od razu, bez zbędnego wstępu. Potrzebuję domu, powiedziałam, gdy tylko odebrała. Też mi miło cię słyszeć, Julio. Znudziło ci się mieszkanie w centrum? Zażartowała. Nie dla mnie, dla rodziców. Ma być niewielki, ale solidny, w bezpiecznej okolicy, najlepiej blisko sklepów i przychodni lekarskich. Przydałby się też spory ogródek, bo mama uwielbia pracę w ziemi. Tata ma coraz gorsze problemy ze stawami, więc minimalna liczba schodów będzie dużym atutem. Minął tydzień i Diana znalazła idealne miejsce. Parterowy dom jednorodzinny w cichej dzielnicy pod Warszawą, nazwijmy ją Dąbrową. Okolica była spokojna, z dobrym dojazdem, niedaleko sklepów i przychodni. Dom miał trzy pokoje, przestronną kuchnię oraz piękny, nasłoneczniony ogród. Cena wynosiła około osiemset tysięcy złotych. Nie mało, ale moje premie spokojnie mogły to pokryć. Złożyłam ofertę we wtorek, w środę podpisałam umowę. Procedurę zamknięcia przyspieszono, bo płaciłam gotówką. Po trzech tygodniach odebrałam klucze. Nie powiedziałam rodzicom ani słowa. Chciałam, żeby to była kompletna niespodzianka. W sobotę pojechałam do ich starego mieszkania na nasz cotygodniowy rodzinny obiad. Moja młodsza siostra Anna miała się pojawić z mężem Michałem i pięcioletnią córką Lilką. Anna jest dwa lata młodsza ode mnie i nigdy nie byłyśmy ze sobą szczególnie blisko. Ja jestem praktyczna i nastawiona na osiąganie celów, a ona emocjonalna i impulsywna, często zmienia pracę i miejsce zamieszkania, szukając wciąż czegoś nowego. Mama przywitała mnie w drzwiach swoim tradycyjnym, mocnym uściskiem. Julia, pierwszy raz jesteś przed czasem.
Pomóż mi proszę skończyć obierać ziemniaki. W mieszkaniu pachniało pieczenią i cynamonem, zapachami dzieciństwa, które zawsze przywoływały ciepłe wspomnienia, mimo odpadającej farby ze ścian i sufitów grożących zawaleniem. Tata siedział w fotelu, oglądając mecz i masując obolałe kolana. O, jest moja gwiazda inwestycji, zawołał z uśmiechem. Jak ci idzie w wielkim świecie finansów? Nie narzekam, odpowiedziałam, całując go w policzek. A co u ciebie na emeryturze? Nudy jak diabli, zaśmiał się. Mama grozi, że da mi listę rzeczy do zrobienia na sto stron, ale wiesz, w to mieszkanie już nie ma sensu wkładać pieniędzy. Rozległ się dzwonek do drzwi, to przyszła Anna z rodziną. Lilka przybiegła pierwsza i owinęła się wokół moich nóg. Michał poszedł do kuchni, żeby się przywitać i złapać piwo, a Anna rzuciła mi przelotny, dość chłodny uścisk. Ładna bluzka, powiedziała, zerkając na metkę. Droga, była promocja, skłamałam. Nie było sensu wspominać, że to markowa rzecz z górnej półki. Obiad przebiegł standardowo. Mama gotowała wyśmienicie, tata opowiadał lokalne plotki, a Anna snuła wizję o swojej kolejnej, na pewno udanej pracy. Ja siedziałam cicho, a w torebce paliła mnie koperta z dokumentami własności domu. Gdy mama zaczęła zbierać talerze, wstałam. Mam coś dla was wszystkich, powiedziałam, a w szczególności dla mamy i taty. Anna uniosła brwi. Co takiego? Wyjęłam kopertę i podałam ją tacie. Otwórz. Drżącymi dłońmi wyciągnął papiery, a mama stanęła obok niego, patrząc mu przez ramię. Co to jest? Spytał tata, wyraźnie zdezorientowany. Dom, odpowiedziałam spokojnie. Wasz. Kupiłam go za gotówkę, więc nie będziecie mieli kredytu. Jest w Dąbrowie, niedaleko sklepów i przychodni. Wszystkie pomieszczenia są na jednym poziomie, a do tego jest ogródek z idealnym nasłonecznieniem. Zapadła cisza. Mama zakryła usta dłonią, a tata wpatrywał się w dokumenty. Nie rozumiem, wyszeptała mama. Kupiłaś nam dom? Tak, przytaknęłam. Zasługujecie na wygodne miejsce na emeryturę, gdzie będzie ciepło, bezpiecznie i bez przeciekającego dachu. Pokazałam im na telefonie zdjęcia, każdy pokój z osobna, a na końcu ogród. Mama zaczęła płakać. Tata ledwo powstrzymywał łzy. Wstali, oboje mnie przytulili tak mocno, że aż zachwiałam się na nogach. Za ich plecami dostrzegłam minę Anny. Uśmiechała się, ale w jej oczach było coś dziwnie sztywnego. Michał popijał piwo, wyraźnie zakłopotany. No cóż, Julia, powiedziała Anna po chwili, to faktycznie coś wielkiego. Gratulacje. Mamo, tato, gratulacje. Zabrzmiało jednak dziwnie pusto. Następnego dnia zabrałam rodziców, żeby pokazać im ich nowy dom. Tata był nienaturalnie cichy podczas jazdy, za to mama nie mogła przestać mówić. Wciąż nie mogę w to uwierzyć. Dom w Dąbrowie toż to prawie jak wygrana na loterii. Moja znajoma z klubu książki, Janina, ciągle chwali się, jaka to spokojna okolica. Gdy zajechaliśmy pod posesję, mama aż westchnęła z zachwytu. Dom nie był przesadnie duży ani luksusowy, ale w porównaniu z ich dotychczasowym mieszkaniem wydawał się prawdziwym pałacem. Czerwona cegła, białe okiennice, zadaszony ganek z miejscem na dwa fotele bujane i zadbany trawnik z niewielkim płotem. To naprawdę nasze? Zapytał tata cicho. Kiwnęłam głową i podałam mu klucze. Wasze. Chcesz otworzyć? Delikatnie wsunął klucz do zamka i przekręcił. Przedpokój prowadził do jasnego salonu z dużymi oknami, przez które wlewało się poranne słońce. Poprosiłam firmę pośredniczącą o pozostawienie kilku podstawowych mebli, żeby wnętrza nie wyglądały pusto. Ojej! Wyrwało się mamie, gdy zaczęła obchodzić kuchnię. Otwierała szafki i szuflady, odkręciła kran, sprawdziła zmywarkę. Zmywarka! I ile miejsca na blatach! Tata wędrował po kolejnych pomieszczeniach, dotykając ścian i framug, jakby chciał sprawdzić, czy są prawdziwe. Na końcu wyszedł do ogrodu. Stał tam dłuższą chwilę, przyglądając się sporej grządce. Mama dołączyła do niego. Tu posadzę ogórki przy ogrodzeniu, a w rogu cukinię. I koniecznie kwiaty. Może aksamitki, żeby odstraszały szkodniki. A przy tarasie postawimy stolik z krzesłami, żeby pić kawę rano. Przez kolejną godzinę chodziliśmy po wszystkich pokojach, a mama planowała, gdzie ustawią meble i co przemalują. Tata badał piec i bojler, przytakując z zadowoleniem: solidne urządzenia, nie jakieś byle co. Kiedy się wprowadzacie? Spytałam. Nawet zaraz, odrzekła mama z entuzjazmem. Zaczniemy pakować się jutro. Jasne, media są już przepisane na was. Zapłaciłam z góry podatek od nieruchomości za pierwszy rok. Tydzień później wzięłam urlop na jeden dzień, żeby pomóc przy przeprowadzce. Wynajęłam profesjonalną firmę przewozową, ale chciałam być na miejscu, by wszystko dopilnować. Tata nie lubił brać czyjejkolwiek pomocy i każda większa zmiana w życiu wywoływała w nim napięcie, więc spodziewałam się jego narzekań. Ekipa przyjechała punktualnie o ósmej rano i do południa większość rzeczy z starego mieszkania była już spakowana. Tak naprawdę niewiele było, co się nadawało do zabrania. Meble rodziców były już wysłużone, a sprzęty domowe ledwo zipały. Mimo to uparli się, że wszystko biorą. Pod wieczór byliśmy z powrotem w nowym domu, organizując rozstawienie mebli. Mama aż tryskała energią, biegając z pokoju do pokoju i wydając polecenia.
Tata wyglądał na przytłoczonego. Znalazłam go siedzącego na schodach ganku, wpatrującego się w zaparkowaną ciężarówkę. Wszystko w porządku, tato? Zapytałam, przysiadając obok. Tak, tylko odpoczywam, mruknął. Dużo tych zmian dziś. Ale to dobre zmiany, prawda? Skinął głową. Dobre, tylko dużo naraz. Poklepał mnie po ręce. Jestem z ciebie dumny, Julio. Osiągnęłaś więcej niż ja kiedykolwiek mogłem. Wieczorem po odjeździe ekipy zamówiliśmy pizzę. Nikt nie miał siły gotować. Pomagałam mamie w pościeleniu łóżek, podczas gdy tata walczył z podłączaniem telewizora. Co z waszym starym mieszkaniem? Spytałam. Mama westchnęła, sprawnie wygładzając pościel. Chyba wystawimy je na sprzedaż. Nie wiem, czy ktoś kupi, bo okolica podupadła, ale chociaż grunt może kogoś zainteresuje. Zawsze jakaś dodatkowa gotówka. Wzruszyłam ramionami. Przyda się na podatek od nieruchomości i ubezpieczenie w przyszłym roku, stwierdziła rzeczowo. W następnych miesiącach rzuciłam się w wir pracy. Nowy klient przyszedł do Meridian z dużym i skomplikowanym portfelem inwestycji wymagającym restrukturyzacji. Zależało mi, żeby podpisać z nim umowę. Przez długie spotkania i weekendowe narady miałam coraz mniej czasu dla rodziców. Udawało mi się zaledwie raz w tygodniu zadzwonić, a odwiedzić ich może dwa razy w miesiącu. Za każdym razem, gdy przyjeżdżałam, dom wyglądał coraz bardziej przytulnie. Mama założyła ogródek warzywny i już zbierała pierwsze plony. Tata urządził sobie warsztat w garażu i zaczął robić drewniane karmniki dla ptaków, które sprzedawał na lokalnym targu. Oboje byli wyraźnie szczęśliwsi i w lepszej formie niż kiedykolwiek wcześniej. Podczas jednej z rozmów telefonicznych mama wspomniała, że Anna zagląda do nich regularnie. Przyjeżdża prawie co weekend z Lilką, pomaga mi w ogródku. A tata cieszy się, że ma z kim obejrzeć mecz. Miło, powiedziałam, czując jednocześnie lekkie ukłucie zazdrości. Anna miała czas, by bywać często, a ja wiecznie siedziałam w biurze. Anna myśli o zmianie mieszkania, ciągnęła mama. Podobno właściciel znów podnosi czynsz, a Michałowi obcięli godziny w pracy. Coś sugeruje? Spytałam. Ostrożnie. Nie, nie. Mama się ożywiła. Po prostu mówiła, że mogą szukać czegoś innego. Wiesz, jaka jest Anna, aż za dobrze wiedziałam. Moja siostra nigdy nie radziła sobie z finansami. Co kilka miesięcy pojawiał się jakiś kryzys wymagający natychmiastowej pomocy, najczęściej z mojej strony. Jeśli będzie potrzebować kaucji czy zaliczki, niech zadzwoni, powiedziałam. Jesteś dobrą siostrą, pochwaliła.
Mnie mama. Nie byłam pewna, czy na to zasługuję, ale przynajmniej się starałam. Trzy miesiące przeleciały w mgnieniu oka na spotkaniach, prezentacjach i pracowitych nocach w firmie. Zdołałam pozyskać wielkiego klienta, o którego się starałam, co oznaczało kolejną znaczącą premię, ale też jeszcze mniej czasu wolnego. Wciąż dzwoniłam do rodziców, choć krótko, i rzadko wpadałam z wizytą. Za każdym razem brzmieli szczęśliwie, zaangażowani w nowe zajęcia. Tata chodził na spotkania weteranów do Domu Kultury. Mama zapisała się do klubu ogrodniczego. Pewnego wtorku, kiedy pracowałam do późna, dostałam S M S od Anny. Urządzam urodziny u rodziców w sobotę o osiemnastej. Rodzina i kilkoro znajomych. Bądź koniecznie, zmarszczyłam brwi. Nie wspominała o żadnej imprezie, kiedy ostatnio napiłyśmy się razem kawy. Z drugiej strony był to najlepszy dom do większych spotkań, bo przestrzeni było pod dostatkiem. W kolejnych dniach myślałam, co jej kupić. W końcu wybrałam drogi ekspres do kawy z wbudowanym młynkiem, taki, który robi wszystko, od espresso po cold brew. Anna uwielbiała kawę, ale zawsze narzekała na swój stary, tani automat. W sobotę zajechałam pod dom rodziców tuż po osiemnastej. Ulica była zastawiona samochodami. Z boku leżały rozstawione balony, z wewnątrz dobiegała muzyka. Wzięłam zapakowany ekspres i weszłam bez pukania. Nadal dziwnie się czułam, otwierając drzwi do miejsca, które formalnie kupiłam, a które stało się rodzinnym gniazdem. W salonie roiło się od ludzi. Głównie dalsza rodzina, którą kojarzyłam ze świąt, plus kilku znajomych Anny, których widziałam wcześniej może raz. Na długim stole ustawiono półmiski z jedzeniem, z głośnika przy kominku leciała muzyka. Anna siedziała przy końcu stołu, zaaferowana rozmową. Michał był obok niej, uśmiechnięty. Rodzice krzątali się nieco nerwowo po kątach, roznosząc napoje. Julia! Zawołała mama, gdy tylko mnie dostrzegła i podbiegła do mnie z wyraźnym pośpiechem. Napijesz się czegoś? Twój tata zrobił te szaszłyki, co tak lubisz. Leżą w kuchni. Idź, spróbuj, póki się nie skończą. Zauważyłam, że mama prawie nie patrzy mi w oczy, za to rozgląda się nerwowo po pokoju. Coś było nie w porządku. Postawiłam prezent na stole z innymi paczkami i zaczęłam witać się z krewnymi. Wszyscy uśmiechali się trochę sztywno, jakby byli w jakiejś niezręcznej sytuacji. Po kolacji, którą zjedliśmy w formie bufetu, usiadłam z ciocią i wujem, słuchając ich opowieści z wakacji. Mimochodem spoglądałam na rodziców. Byli coraz bardziej spięci. Tata co chwilę zerkał na zegarek, mama nerwowo skubała serwetkę. Anna natomiast promieniała, żartowała, pokazywała wszystkim swój nowy strój i rozlewała wino.
Po deserze, pięknym torcie z renomowanej cukierni, Anna oznajmiła, że czas na otwieranie prezentów. Usiadła z powrotem przy stole, a goście zebrali się wokół niej. Otwierała każdą paczkę z przesadnym entuzjazmem. Gdy doszła do mojego ekspresu, pisnęła z zachwytu i podziękowała mi głośno, choć czułam, że to dość wyreżyserowane. Kiedy już wszystkie prezenty zostały rozpakowane, spodziewałam się powolnego zakończenia przyjęcia. Tymczasem mój tata wstał, stukając widelcem o kieliszek. Mama podniosła się obok niego, mając w oczach mieszankę strachu i determinacji. Mamy jeszcze jedną sprawę do ogłoszenia, zaczął tata słabym głosem. Ja i Barbara postanowiliśmy przekazać ten dom Ani i Michałowi. Na chwilę sądziłam, że się przesłyszałam. Zapadła grobowa cisza, potem rozległy się szepty. Nikt nie wiedział, jak zareagować, bo wszyscy doskonale pamiętali, że to ja kupiłam ten dom dla rodziców. Tata odchrząknął. Podpisaliśmy już dokumenty. Za tydzień dom formalnie przejdzie na Annę. My i tak tu jeszcze pomieszkamy, dopóki nie znajdziemy sobie czegoś innego, ale... Mama zerknęła na mnie z przepraszającą miną. Uznaliśmy, że tak będzie najlepiej. Widziałam, jak Anna się uśmiecha i od razu rzuca się na szyję rodzicom, dziękując za najwspanialszy prezent w życiu. Michał stał przy niej, dumnie obejmując ją ramieniem. Niektórzy krewni patrzyli na mnie z zakłopotaniem i współczuciem. Stałam, czując, jakbym dostała cios w brzuch. Wstałam ostrożnie, starając się zachować spokój. Możemy porozmawiać? Powiedziałam, patrząc na rodziców. Na osobności. Mama, tata i Anna poszli ze mną do kuchni. Zamknęliśmy drzwi, by reszta gości nie słyszała naszej rozmowy. O co tu chodzi? Zapytałam cicho, ale stanowczo. Kupiłam wam ten dom. Za własne pieniądze. A wy nagle oddajecie go Ani? Przecież macie go dopiero od trzech miesięcy. Mama odezwała się szybko. Jesteśmy ci wdzięczni. Naprawdę. Ale to nasz dom i możemy z nim zrobić, co chcemy. A zdecydowaliśmy, że Ani i Michałowi będzie lepiej służył. Za trzysta, czterysta tysięcy złotych w błoto? Parsknęłam, nie mogąc utrzymać głosu w ryzach. Po to walczyłam tyle lat, żeby wreszcie was przenieść w wygodne miejsce na stare lata, a wy tak to traktujecie? Ale to nie tak, że Anna nas wyrzuca, wtrącił tata, jakby się tłumaczył. Przecież pozwoli nam tu mieszkać, póki nie zdecydujemy, co dalej. Jakie dalej? Ten dom miał być waszym domem na zawsze, syknęłam ze złością. Anna zbliżyła się do mnie z fałszywą troską na twarzy. Julia, uspokój się. Jeśli naprawdę chciałaś być hojna, to powinnaś cieszyć się moim szczęściem. Mam rodzinę. Lilka potrzebuje odpowiednich warunków. Przez lata pomagałam ci w opłatach za czynsz, naprawach auta, dofinansowywałam szkołę Lilki. Ile jeszcze ode mnie oczekujesz? Zapytałam ostro. A co to było? Przerwała mama nieprzyjemnym tonem.
Kilka przelewów, żebyś nie musiała się nami przejmować na co dzień. Nawet nie spędzasz z nami czasu. Tu przeprowadziłaś nas i tyle cię widzieliśmy. Raptem kilka wizyt w trzy miesiące, bo pracuję. Wyrzuciłam z siebie. Ktoś musi zarabiać pieniądze, dzięki którym miałam was przenieść w lepsze miejsce. Gdybyś naprawdę troszczyła się o siostrę, tak jak o nas, dodał tata, też kupiłabyś jej własny dom. Przecież wiesz, że oni ledwo wiążą koniec z końcem. Spojrzałam po kolei na każde z nich. Anna wyglądała na usatysfakcjonowaną. Tata na zaciętego, mama na rozczarowaną mną. Dobrze, powiedziałam w końcu przyciszonym głosem. Macie rację. To wasza własność. Możecie z nią robić, co chcecie. Odwróciłam się i wróciłam do salonu. Wzięłam torebkę z kanapy i skierowałam się do wyjścia, ignorując ciekawskie spojrzenia krewnych. Słyszałam tylko, jak Anna mówi za moimi plecami coś o tym, że jestem przewrażliwiona, a potem ktoś nerwowo się zaśmiał. Następnego ranka telefon dzwonił nieustannie. Kuzynka Rachela, ciotka Marysia, wujek Piotr. Wszyscy pytali, czy u mnie wszystko w porządku, wyrażając oburzenie tym, co się stało. Rodzice też wydzwaniali codziennie, ale nie odbierałam. Ich wiadomości głosowe zaczynały się od przeprosin, potem przechodziły w pretensje, a na końcu w szantaż emocjonalny. Słuchałam ich, ale nie byłam w stanie oddzwonić. Nie miałam pojęcia, co jeszcze mogłabym powiedzieć. W pracy pracowałam jeszcze ciężej. Czterdziestogodzinny tydzień urósł do sześćdziesięciu, potem do osiemdziesięciu. Brałam klientów, których nikt nie chciał, zgłaszałam się na delegację, byle tylko nie siedzieć sama w pustym mieszkaniu i nie myśleć o tym wszystkim. Minęło pół roku. Jesień zamieniła się w zimę. Nie pojechałam na tradycyjny obiad wigilijny z rodzicami, ani też do Anny. Kupiłam sobie bilety na Boże Narodzenie na Bali, samotnie. Rodzice przestali dzwonić tak często, raz w tygodniu, potem raz na dwa tygodnie. Pewnego grudniowego wieczora, gdy wróciłam do domu. Po czternastogodzinnym dniu w biurze zobaczyłam ich pod moim blokiem. Stali z walizkami zziębnięci w świetle latarni. Co tu robicie? Zapytałam bez przywitania. Musimy porozmawiać, wyszeptała mama. Proszę, wpuść nas. Westchnęłam i zaprowadziłam ich na górę do swojego mieszkania. Mama i tata wymienili spojrzenia, aż w końcu mama powiedziała: Możemy się u ciebie zatrzymać na jakiś czas? Dopóki nie znajdziemy innego lokum. Popatrzyłam na nich z niedowierzaniem. Żartujecie? Oddaliście Ani dom, który dla was kupiłam i co teraz? Anna i Michał robią remont. Tata odchrząknął. Mówią, że nie ma dla nas miejsca.
W trakcie prac. Czyli dałam wam dom, a wy go przepisaliście i zostaliście z niczym? Rzuciłam z goryczą. Wynajęliśmy mieszkanie za pieniądze ze sprzedaży starego lokum, tłumaczyła mama. Ale umowa się kończy, nie stać nas na przedłużenie. Tata pracuje dorywczo w sklepie budowlanym, ale to za mało. Nie, przerwałam krótko. Jak to nie? Zirytował się tata. Po prostu nie. Nie możecie tu zostać. Już raz rozwiązałam wasz problem mieszkaniowy. Wydałam setki tysięcy złotych, a jedyne, co dostałam w zamian, to krytyka i niewdzięczność. Nie chcę powtarzać tego samego. Jesteś bez serca, wyszeptała mama ze łzami w oczach. Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy, co dla mnie zrobiliście? Spytałam z goryczą. Poza tym, że odrzuciliście mój prezent i jeszcze powiedzieliście, że to za mało? Jestem po prostu rozsądna. Jeśli szukacie dachu nad głową, może powinniście zapukać do Anny. W końcu to wasz dom, prawda? Tylko teraz na nią przepisany. Widziałam, jak mama i tata wymieniają zrozpaczone spojrzenia. Anna mówi, że nie ma miejsca przy remoncie, wymamrotała mama. Cóż, to już sprawa między wami a nią. Wzruszyłam ramionami, otworzyłam drzwi na klatkę schodową i dałam im do zrozumienia, że pora wyjść. Po ich wyjściu natychmiast zadzwoniłam do Anny. Odebrała dopiero po kilku sygnałach. Była wyraźnie zirytowana. Rodzice właśnie stali u mnie pod blokiem z walizkami. Mówią, że musieli się wyprowadzić, bo im brakuje miejsca. To prawda? Zapytałam bez owijania w bawełnę. To znaczy na razie remontujemy pokój gościnny, który będzie docelowo bawialnią dla Lilki, więc faktycznie nie ma gdzie ich ulokować, odpowiedziała Anna z obojętnością w głosie. W sumie, skoro tak ci zależy, żeby mieli gdzie mieszkać, to mogłaś ich przyjąć do siebie. Kupiłam ten dom z myślą o nich, a nie o tobie, wycedziłam. Darowali go nam. Sprawa zamknięta. Warknęła i rozłączyła się. Zablokowałam jej numer natychmiast. Następnego dnia zadzwoniła kuzynka Rachela, żeby mi powiedzieć, że rodzice przenieśli się do małego, jednopokojowego lokum na obrzeżach miasta w niezbyt ciekawej dzielnicy. Tata podobno znalazł dodatkową pracę jako nocny stróż, a mama chciała się zatrudnić na kasie w supermarkecie. Mówią wszystkim w rodzinie, że to twoja wina, że ich tak potraktowałaś, dodała Rachela z westchnieniem. Ale większość krewnych stoi po twojej stronie. Wszyscy widzieli, co zrobiłaś i jak ci się odwdzięczyli. Niech mówią, co chcą. Westchnęłam. Ja wiem swoje. Od tamtej pory minęło kolejne pół roku. Nie rozmawiam ani z rodzicami, ani z Anną.
Według plotek rodzinnych rodzice wciąż mają kłopoty finansowe, ale nie potrafią przyznać się do błędu. Anna i Michał cieszą się wygodnym domem, choć podobno ciągle mają jakieś pretensje pod moim adresem i twierdzą, że nie zachowałam się jak rodzina. Czasem zastanawiam się, czy mogłam coś zrobić inaczej. Czy powinnam wcześniej dostrzec, że w mojej rodzinie wszystko obraca się w grę interesów i manipulacji. Czy powinnam była określić warunki, zanim dałam rodzicom klucze? Ale mimo tych wątpliwości jestem przekonana, że postąpiłam słusznie, odmawiając ponownego finansowania ich decyzji. Byłam już zmęczona poświęcaniem się dla ludzi, którzy nawet nie potrafili tego docenić. Nauczyłam się też częściej mówić nie w pracy. Zapisałam się na zajęcia z malarstwa w weekendy, dołączyłam do grupy trekkingowej. Spotykam się z kimś, kto szanuje mój czas i moje granice. A na Boże Narodzenie lecę do Nowej Zelandii. I tym razem nie. Będę sama.